Patrz, już stoi, już można prawie że wjeżdżać.
Można, można.
Jak tu no. O, jest blokada, dobra. <laughs> No i teraz tutaj sobie wsadzimy.
No, wtedy tak. A może tak zamontujemy?
Co? Tak trochę słabo.
Krzywiej śmieszniej.
No, ile jest 3 cm na metrze.
No. No lepsze to.
Dobra, będziemy tutaj orać ziemię. Kto tu posadzkę zrobił? To za partacze, no. Dobra, ja pryskam, ty używasz.
Mhm.
Jak zacznie cię troszeczkę kopać, to się nie przejmuj. Kiedyś też tak robiłem.
Co majster, to majstry.
No to chłop. My będziemy to zawodowo robić.
Chyba tak. Czekaj, bo teraz to machnąłem.
To nie machaj za bardzo.
Czekaj, bo tu jest tabliczka, to to oszukuje.
No kur.
Ja pierdolę.
Zobacz.
To piękna robota.
Elegancja Francja. Gdyby ktoś się pytał, co to za glut, to jest kotwa chemiczna dodatkowo jeszcze. Dla bezpieczeństwa. W zestawie podkładeczki są takie. No, żeby sobie wypoziomować. Takie cieniutkie. Jak majster? Git?
Picabello.
Uuu, pania, wejdź z drugiej strony. O kurde. O.
Fachowa rynka.
No. Dobra. Teraz lineczka w górę, przez kółeczko. O. O.
Czekaj, to...
Rzuć ją. Nie. O, właśnie, w drugą stronę. Tadam. Zajebiście.
Iść. W środku wyjdzie dołem na tamte kółeczko. Francja, Francja. Tu wychodzi. O ty żeż. O, za głęboko wsadziłeś. O, o. <laughs> Nie no, musisz trochę wyciągnąć, bo nie wyciągnij. O, dobra, teraz ją opuszczaj.
Mhm.
Opuszczaj, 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 opuszczaj. Dobra, trzymam ręką. Bardzo dobrze wyszła. Teraz sobie tutaj wyjdzie i na kółeczko nasadzimy. Dobra, czyli tutaj już jest na kółeczku ładnie. I po szynie. I teraz trzeba trafić w te kółeczko w górę.
Tu najpierw zasadzimy i próbujemy potem na kółeczko.
Czekaj.
Złapiesz tam?
Kurde, nic nie widzę, nic nie widzę.
Prowadnicę.
Ja pierdolę. Może podstawmy te klocuszki, co?
Może.
<laughs> No. Dobra, poprawiona wersja, żeby łap nie ucinało.
To weź tam. Celuj, widzisz go?
Cofnij, cofnij, cofnij.
Mhm.
Znaczy to my tego nie przyciągniemy tak w górę. Jak tam? O, udało się. Tada!
Tak, udało się nie do końca, bo jeszcze trzeba założyć na kółko, nie?
O, tak trzeba. To ja trzymam.
Trzymaj sobie tutaj. No, które kółko?
Ale nie, najpierw mam... A, tam na kółko, dobra, trzymam.
17 to będzie, 18. Dobra, Krystian, rób to samo tam.
No, spodnie sobie pobrudzę.
On do roboty przyjechał.
No ja przyjechałem tak odwiedzić was tylko. Obkręć, obkręć.
Hydraulika zaraz będzie.
Bardzo dobra robota. A co tam montujemy teraz?
Nie wiem. Kazali to robić. Kurde, jakoś tak krzywo trochę, co?
Tam była jakaś podkładka miedziana?
Nie, to jakaś uszczelka gumowa.
Nie, bo to jest ten...
Aha.
Jak to się
Tylko tak...
To tu chyba nie ma wysokiego ciśnienia.
nazywa? Nie chodzi o to.
Ale tak jakoś krzywo, tak nie wiem. I to tak się za bardzo nie chce.
Jest baryłka, która idealnie dochodzi tam.
Nie wiem, to tak nie wiem, czy tak powinno być. Tak nie chcę.
To tak będzie? No tam tak. Ta instrukcja jest tak zrobiona, że nie wiadomo co i jak. Nie wiem, tak partacko zrobione.
U.
Ale
Mokro. To chyba dobrze, że mokro. Oho.
jak to sadzić?
No, jakoś wejdzie.
Tu będzie dział chyba ten trudno.
O, tu się rusza w tym całym.
Ty, to chyba coś jest jeszcze nie poskręcane. Fabrycznie o kurde.
Dzieciaki są naturalną. No, mamona z tatą.
O, taki zawodnik.
Krystian, jakbyś to podniósł, to byś wiedział, że to trochę waży.
Wystarczy, że trzymam tą ciężką kamerę.
Elegancko.
Trochę sapiesz jak ten gościu. Jakby ciężko ci było.
Krystian, Krystian. Weź się moje lata.
Patrz, bagnet jest. Ja. Dłuższych nie było.
Ile wchodzi?
10 litrów. Dobra, prąd już jest. Prowizorka na razie. Dobra, 5 litrów jest wlane. Ciekawe, co się stanie. Czy działa w ogóle? Na 5 litrach. O, proszę, podnosi na 5 litrach. Teraz trzeba dolać na full. No i pojawił się taki problem, że jak się podniesie i nie ma nic ciężkiego, to się nie chce opuścić. To trzeba dobrego chłopa. O, dobra, teraz naciskam i... O, ale powoli schodzi.
No Zamawia jakiegoś kebaba.
Za mało ważysz, za mało. No za mało ważysz, to tak idzie, jak krew z nosa. Myślałem, że sprzęt jest zepsuty. No i te 10 litrów to wyleciało trochę, nie wiem, z dwie setki.
Za dużo. No i próba generalna. Próbujemy. Tak, podnosimy. Próbujemy.
O, stój!
Stój!
Stój, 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 bo coś...
O, jak ty dałeś pod ten. Nie pod próg. Tu jest próg. Kuźwa, a teraz się zablokować, odblokuj.
O, o.
Już.
Boże!
No, pociągnij.
No!
Ciągnij!
No nie da się!
Jak to się nie da?
No nie da się.
Kurka, woda wziął. Od.
Kółeczko się zablokowało, no.
Czekaj. Dobra, o teraz jest pod progiem. Jeszcze osłony trzeba O, dobra robota. Teraz czy coś się zmieniło po ciężarze? O kuźwa, ty.
Bajera.
Ja pierniczę nawet prosto. W tę stronę. Też elegancko.
Mhm.
Nie no, za dobrze jesteśmy.
Co dobra morda.
Zaczynamy to robić za kasę, no nie?
Odpłatnie.
Tak, odpłatnie. Jakby ktoś chciał, nie ma problemu.
Mazury.
Podnośniczki, tak. Mazury.com.pl i jesteśmy. No, jakiś tani podnośnik, to ma dwie zapadki, dobra? Opuszczaj. Patrz, idzie. Idzie pod ciężarem, idzie. No i jak samochód zjedzie do końca na dół, to samo się odbezpiecza. Cyk. O, samo się odbezpieczyło. Jest elegancko. No ale znów zaczął kapać, czyli 9 litrów to jest maks, co można do tego wlać. 8 nawet.